Zbrodnia i cisza.
Zbrodnia w Drzewinie, ciało bez twarzy. Drzewina to niewielka wieś ukryta między lasami Pomorza, położona z dala od głównych dróg, nieopodal Trąbek Wielkich. Na pierwszy rzut oka miejsce spokojne, niemal senne. Domy rozrzucone pośród pól, niewielki kościół, krzyże przydrożne i las, który od lat skrywa więcej, niż można byłoby przypuszczać. To tutaj dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku grupa turystów z Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego dokonała odkrycia, które po dziś dzień nie pozwala spać spokojnie ani mieszkańcom Drzewiny, ani śledczym z Pomorza. W niewielkim wyrobisku wodnym pośród trzcin i zbutwiałych gałęzi dostrzegli czarny, przemoczony foliowy worek. Był dziwnie ciężki i owinięty łańcuchem, takim jak do zabezpieczania kół ciągnika. Czy to przypadek? Śledczy już wtedy wiedzieli, że nie. Po otwarciu przerażająca prawda. W środku znajdowało się nagie ciało kobiety, a właściwie tylko tors. Nie miała głowy, nie miała rąk, nie miała nóg. Sprawca zadbał o to, by jej nikt nie rozpoznał, ale zostawił coś jeszcze, nadzieję na powrót, na sprawiedliwość. Miejsce, które nie zna świadków. Drzewina to wieś, która, jak mówią sami mieszkańcy, zna swoich. Każdy, kto pojawia się tu z zewnątrz, od razu rzuca się w oczy. W dwa tysiące dziewiątym roku liczyła nieco ponad sto mieszkańców. Nie było tu stacji benzynowej, nie było supermarketu, była cisza, las i rozciągające się pola. Staw, w którym odnaleziono ciało, nie znajdował się na żadnym oznaczonym szlaku. Było to stare wyrobisko, pozostałość po pracach ziemnych, nieoznaczone na mapach turystycznych. Można tam dotrzeć jedynie pieszo, przez las, bez żadnych drogowskazów. Miejscowi nie przychodzili tam często, jak wspomina sołtys Drzewiny, Piotr N. To miejsce było od zawsze, ale nie nasze. Las zabierał je co roku coraz bardziej. Rzeczywiście, odizolowane, z dala od wzroku, idealne na ukrycie czegoś lub kogoś. Wiedział o nim tylko ktoś, kto znał teren, albo ktoś, kto go sobie wcześniej dokładnie wybrał. Ofiara bez imienia. Ustalono, że była młoda kobieta, prawdopodobnie w wieku dwudziestu do trzydziestu lat. Wzrost od stu pięćdziesięciu siedmiu do stu sześćdziesięciu siedmiu centymetrów. Szczupła. Na brzuchu znajdowała się blizna po cesarskim cięciu.
Na przedramionach liczne ślady po samookaleczeniach. Jedno ramię miało zerwany fragment skóry, prawdopodobnie usunięto tatuaż, który mógł ją zidentyfikować. Z jej ciała usunięto głowę, obie ręce i nogi. Sekcja wykazała, że amputacji dokonano po śmierci. Użyto najprawdopodobniej piły ręcznej lub mechanicznej. Brak jakichkolwiek śladów ubrania czy osobistych rzeczy. Czysty worek, czyste cięcie, czyste ukrycie. Tylko że nie do końca. Ktoś liczył na to, że nikt nie znajdzie jej ciała, albo jeśli znajdzie, nie dowie się, kim była. Na wiele lat miał rację. Śledztwo, które zamarło. Policja wszczęła śledztwo dwa dni po odnalezieniu ciała, dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. Sprawą zajęła się Komenda Wojewódzka w Gdańsku. Rozpoczęto standardowe procedury. Przeszukanie okolicy, analiza D N A, badania medyczne. Przesłuchano mieszkańców Drzewiny i okolicznych wsi. Sprawdzono zaginięcia kobiet z Pomorza i sąsiednich województw. Bez skutku. Nie było odcisków palców, nie było palców, nie było zębów, które można by porównać z kartotekami dentystycznymi, nie było głowy, nie było rąk, by porównać linie papilarne, nie było twarzy, by zlecić rekonstrukcję. Śledztwo grzęzło w martwym punkcie. Brak ciała to brak tożsamości, to brak tropu. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku sprawa została umorzona z powodu niewykrycia sprawcy. Archiwum X wraca do sprawy. Cisza trwała aż do listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wtedy to prokuratura regionalna w Gdańsku we współpracy z Komendą Wojewódzką Policji wznowiła śledztwo. Sprawa trafiła do zespołu Archiwum X, elitarnej jednostki zajmującej się niewyjaśnionymi zbrodniami sprzed lat. Rozpoczęto od nowa, zabezpieczono archiwalne materiały, zlecono ponowną analizę śladów D N A, przesłuchano ponownie świadków, którzy jeszcze żyli. Przeszukano ponownie okolice stawu. Tym razem użyto dronów, georadarów i specjalistycznych kamer podwodnych. Zespół działał w ciszy, nie informując mediów aż do wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wtedy pojawił się przełom. Technologia, której w dwa tysiące dziewiątym roku nie było. Twarz z D N A. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku policja opublikowała wizerunek kobiety z Drzewiny. Nie był to klasyczny portret sporządzony na podstawie rysopisu czy rekonstrukcji czaszki. To była fenotypowa rekonstrukcja wyglądu stworzona na podstawie D N A przez amerykańską firmę Parabon Nanolabs.
Technologia ta, po raz pierwszy w Polsce wykorzystana do stworzenia portretu ofiary, pozwoliła określić między innymi wiek, około dwudziestu pięciu lat, kolor oczu, włosów, kształt twarzy, typ budowy ciała, szczupła oraz prawdopodobne pochodzenie etniczne. Portret został natychmiast udostępniony w mediach z nadzieją, że ktoś rozpozna kobietę, siostrę, koleżankę, sąsiadkę, z którą od dawna nie było kontaktu. Publikacja przyniosła efekt. W ciągu tygodnia wpłynęło kilkadziesiąt zgłoszeń. Niektóre z nich dotyczyły potencjalnego sprawcy. Policja zapowiedziała ich dokładne sprawdzenie i nie wyklucza, że śledztwo może wkrótce przybrać nowy kierunek. To był moment przełomowy. Po szesnastu latach milczenia ciało bez twarzy wreszcie ją odzyskało. Hipotezy i milczące motywy. Śledczy z zespołu Archiwum X, analizując sprawę Drzewiny po latach, postanowili zbudować profil psychologiczny zarówno ofiary, jak i potencjalnego sprawcy. W tym celu skonsultowali się z profilerami z K W P w Krakowie oraz biegłymi z Zakładu Medycyny Sądowej w Gdańsku. Zaczęli od ofiary. Kobieta była młoda, po przebytym porodzie, blizna po cesarskim cięciu, ze śladami samookaleczeń. To sugerowało możliwe epizody depresyjne, próby samobójcze, a także zaburzenia emocjonalne. Mogła pochodzić ze środowiska zagrożonego przemocą, uzależnieniem lub wykluczeniem społecznym. Psycholog śledczy doktor Ewelina Mazur z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu zauważa: to była osoba, która najprawdopodobniej wcześniej próbowała wyjść z trudnej sytuacji życiowej. Blizny to nie tylko ból fizyczny, to ślad po walce, którą się przegrało lub wygrało chwilowo. Kim więc był sprawca? Tu hipotezy były dwie. Zabójstwo planowane z motywem osobistym, kobieta znała zabójcę. Relacja była toksyczna, pełna napięć. Morderstwo było efektem kulminacji przemocy domowej. Zbrodnia miała wymiar emocjonalny, ale sposób pozbycia się ciała wskazywał na zimną kalkulację. Zabójstwo przypadkowe, zacieranie śladów, kobieta mogła być ofiarą gwałtu, handlu ludźmi lub prostytucji. Zabójca mógł być klientem, sutenerem lub osobą z kręgu przestępczego. Odtworzenie wyglądu ofiary i precyzyjne okaleczenie wskazywało na kogoś doświadczonego w ukrywaniu dowodów. W obu przypadkach łączyła ich przeszłość i trauma. Czy to było jedyne ciało? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, po upublicznieniu fenotypowego portretu, w prokuraturze zgłoszono kilka podobnych spraw.
Między innymi tajemnicze zaginięcia kobiet z lat dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziewiątego na Pomorzu, z Gdyni, Starogardu Gdańskiego i Wejherowa. Sprawdzono również zgłoszenie z Mazowsza, gdzie kobieta o podobnym wyglądzie zniknęła latem dwa tysiące ósmego roku. Zespół śledczy analizował, czy Drzewina nie była tylko jednym z miejsc ukrycia ciał. Czy istniał schemat? Wspólnym elementem było to, że kobiety miały dzieci, przeszłość kryminalną lub były zarejestrowane jako osoby z problemami psychicznymi. To mogło oznaczać, że sprawca nie wybierał ofiar przypadkowo. Wybierał te, których nikt nie szukał natychmiast. Śledczy z Archiwum X przekopali ponad czterdzieści kilometrów archiwalnych akt i analiz spraw o zaginięcia kobiet, które nie zostały rozwiązane. Porównywali profile genetyczne, szczegóły topograficzne i czasowe. Niestety, jak na razie, brak jednoznacznych powiązań. Ale coś zaczęło się układać w strukturę, niewidzialną, ale możliwą do rozpoznania. Społeczność, która woli milczeć. Choć od zbrodni w Drzewinie minęło już ponad szesnaście lat, temat nadal wywołuje niepokój wśród mieszkańców. Większość z nich niechętnie mówi o sprawie. Młodsi, bo jej nie pamiętają lub nie chcą pamiętać. Starsi, bo nie zagląda się pod stare kamienie. Sołtys Drzewiny, Piotr N., który w dwa tysiące dziewiątym roku również pełnił tę funkcję, wspomina. Ludzie wtedy bali się wieczorami wychodzić z domów, ale bali się też rozmawiać. Policja pytała, ale tu nikt nic nie widział. Albo nie chciał widzieć. To zjawisko nie jest nowe. W wielu zamkniętych małych społecznościach zbrodnia często spotyka się z ciszą. Milczenie staje się formą samoobrony przed lękiem, przed sąsiadami, przed odpowiedzialnością. Psycholog społeczny doktor habilitowany Marcin Rejewski z Uniwersytetu Gdańskiego zauważa: cisza to nie tylko brak wiedzy, to wybór. W takich miejscach panuje przekonanie, że obcy powinni się trzymać z daleka, a swoje problemy należy rozwiązywać w swoim kręgu, nawet jeśli oznacza to przemilczenie zbrodni. W Drzewinie wciąż są domy, w których ktoś może wiedzieć więcej niż mówi, ale nie ma gwarancji, że kiedykolwiek zechce to ujawnić. Podobne sprawy, czy Drzewina to część większej układanki? Po ujawnieniu portretu D N A kobiety z Drzewiny wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku do Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku zaczęły spływać zgłoszenia od osób, które rozpoznawały wizerunek lub twierdziły, że znają kogoś podobnego. Większość z tych tropów została sprawdzona i odrzucona. Ale jedna z hipotez zyskała szczególną uwagę zespołu Archiwum X.
Dotyczyła sprawy z dwa tysiące ósmego roku, kiedy to w rejonie Warlubia, województwo kujawsko-pomorskie, zaginęła dwudziestosiedmioletnia Marta, młoda matka, wychowująca samotnie dziecko, zgłoszona jako zaginiona przez sąsiadkę dopiero po dwóch tygodniach. Sprawa została szybko zaklasyfikowana jako możliwe samowolne oddalenie się i umorzona. Nigdy nie odnaleziono ciała. Kobieta miała tatuaż na lewym ramieniu. Motyl. Jej profil fizyczny i psychologiczny odpowiadał ustaleniom w sprawie Drzewiny. Drugą sprawą była niewyjaśniona śmierć młodej kobiety, odnalezionej w dwa tysiące dziesiątym roku w podwarszawskim lesie, bez głowy i rąk. Sprawa trafiła do mediów na krótko, a ciało zidentyfikowano jako nieznaną prostytutkę z Europy Wschodniej. Jednak analiza cięć na kościach wykazała bardzo podobną technikę rozczłonkowania jak w Drzewinie. Śledczy nie przesądzają, że obie sprawy są powiązane, ale jak zaznacza Teresa Włodarska z K W P Gdańsk, jeśli ktoś pozbawia ciało tożsamości w ten sam sposób, z chirurgiczną precyzją, w bardzo odosobnionych miejscach, należy założyć, że mógł to być ten sam człowiek lub ktoś szkolony w tej samej metodzie działania. Eksperci kryminalistyczni określają to mianem sygnatury, powtarzalnego wzorca postępowania, który odróżnia przypadkową przemoc od seryjnego działania. Czy w Polsce działał lub nadal działa ktoś, kto wybiera kobiety niewidoczne dla systemu? Jeśli tak, Drzewina to tylko jeden fragment większej układanki. Głos ekspertów, psychopatia, sygnatura i zimna precyzja. Aby zrozumieć, kim może być sprawca z Drzewiny, policja zwróciła się o pomoc do psychologów sądowych i profilerów z Instytutu Ekspertyz Sądowych. Jednym z konsultantów był doktor Krzysztof Malewski, specjalista od przestępstw motywowanych psychopatią. Jego wnioski były jednoznaczne. To nie była zbrodnia impulsywna, była przemyślana, starannie zaplanowana, rozczłonkowanie, pozbawienie tożsamości, ukrycie ciała w niedostępnym miejscu, to wszystko świadczy o braku empatii, kontroli emocjonalnej i skrajnie zredukowanym poziomie lęku. Mamy tu do czynienia z osobą, która może nie zabijała po raz pierwszy. Doktor Malewski podkreślił też tak zwaną sygnaturę sprawcy, sposób działania, który może wyrażać potrzebę kontroli, dominacji lub satysfakcji z pokonania systemu. To ktoś, kto chciał pokazać, że potrafi zabić i zniknąć, że jego ofiary stają się niewidzialne, jakby nigdy nie istniały.
Inna ekspertka, doktor Joanna Leśniak, specjalizująca się w analizie behawioralnej zabójstw na tle seksualnym, wskazuje na elementy seksualizacji przemocy. Zbrodnie takie często mają charakter symboliczny. Rozczłonkowanie ciała nie jest wyłącznie aktem zatarcia śladów, to może być element rytualizacji, zabójca przejmuje pełną władzę nad ciałem, jego obecnością i nieobecnością. Jednocześnie jednak brak głowy, dłoni i nóg wskazuje na próbę całkowitej dehumanizacji. Pozbawienie ofiary indywidualnych cech, twarzy, tożsamości, śladów biometrycznych to nie tylko techniczny zabieg, to manifestacja. To przekaz. Nikt nie będzie wiedział, kim była. Nikt jego nie odnajdzie, a ja pozostanę wolny. Czy sprawca działał z pobudek osobistych, czy był seryjnym zabójcą, czy mógł być związany z przestępczością zorganizowaną, tego nadal nie wiadomo, ale eksperci są zgodni. Sprawa z Drzewiny nie była przypadkowa. To była zbrodnia kogoś, kto wiedział, co robi. Alternatywne scenariusze. Co mogło się wydarzyć? Zespół śledczy rozważał kilka kluczowych scenariuszy, które mogły doprowadzić do tragedii w Drzewinie. Każdy z nich bazował na innym zestawie motywacji, relacji i dynamiki między ofiarą a sprawcą. W żadnym nie ma jeszcze twardych dowodów, ale wszystkie pozostają możliwe. Scenariusz pierwszy. Przemoc domowa i zbrodnia emocjonalna. Według tego tropu kobieta mogła mieszkać z partnerem, który był wobec niej przemocowy. Po latach przemocy psychicznej lub fizycznej doszło do eskalacji. Zbrodnia nastąpiła w wyniku impulsu, ale jej ukrycie zostało zaplanowane. Usunięcie tożsamości miało uchronić zabójcę przed wykryciem, a ciało zostało porzucone w miejscu znanym, lecz odosobnionym. Śledczy nie wykluczają, że ciało zostało przetransportowane z dużej odległości. Scenariusz drugi. Świat prostytucji i handel ludźmi. Ofiara mogła być jedną z kobiet, które znikają z radarów systemu. Pracują w szarej strefie, nie są formalnie zarejestrowane, nie mają kontaktu z rodziną. Takie osoby bywają najłatwiejszym celem dla handlarzy ludźmi. Zabójstwo mogło być czyszczeniem, karą, demonstracją siły lub rozwiązaniem problemu. Wykwalifikowany sprawca z kręgów przestępczych wiedział, jak pozbyć się tożsamości i zrobił to w sposób niemal chirurgiczny. Scenariusz trzeci.
Zabójstwo rytualne lub symboliczne. To najmniej prawdopodobny, ale nie odrzucony całkowicie trop. Niektóre elementy zbrodni, jak precyzja w rozczłonkowaniu, brak pośpiechu i możliwe rytuały ukrycia, przypominają działania znane z zagranicznych przypadków zabójstw na tle rytualnym. Brak głowy, dłoni i nóg może symbolizować odebranie ofierze rozumu, tożsamości i zdolności poruszania się, całkowitą dominację. Śledczy nie znaleźli jednak innych śladów, które sugerowałyby tego rodzaju działania. Żadnych znaków, inskrypcji, specyficznych narzędzi czy symboli. Ten scenariusz pozostaje jedynie teoretycznym wariantem. Scenariusz czwarty. Sprawa osobista z ukrytym konfliktem. Być może ofiara była kimś więcej niż tylko przypadkową osobą. Może znała tajemnicę, była świadkiem czegoś, co stanowiło zagrożenie dla sprawcy. Taki motyw, zbrodnia z obawy przed ujawnieniem prawdy, pojawia się rzadko, ale bywa obecny w zbrodniach o podłożu obyczajowym lub kryminalnym. Każdy ze scenariuszy pozostaje otwarty i każdy, jak dotąd, nie doprowadził do odpowiedzi, które byłyby ostateczne. Epilog. Czy ta sprawa może zostać rozwiązana? Drzewina wciąż milczy. Nikt nie zapukał do drzwi komendy z dowodem nie do podważenia. Ale coś się zmieniło. Po latach obojętności historia kobiety z torsem bez twarzy zaczęła żyć nowym życiem. Technologia dała jej głos, media, obraz, a ludzie szansę na pamięć. Śledztwo trwa. Portret nadal krąży po internecie i lokalnych gazetach. Ktoś, gdzieś, może ją znał. Może żył obok niej, może widział ją w pociągu, może zapomniał, że kiedyś przepadła. Teraz ma szansę sobie przypomnieć. Dopóki nie poznamy jej imienia, nie dowiemy się, kto odebrał jej życie. Ale już teraz możemy nazwać ją inaczej. Ofiarą, która nie dała się zapomnieć. I może właśnie dzięki temu, pewnego dnia, sprawiedliwość odnajdzie i ją, i jej mordercę.